Witam Was serdecznie na dzisiejszej lekcji. Tematem dzisiejszej lekcji jest potęgowanie potęgi. No to najpierw zastanówmy się, co oznacza ten temat. Zobaczcie, mamy potęgować, czyli coś napisać do potęgi, ale co potęgować? Potęgę. A przypominam, że zapis potęga to jest na przykład dwa do czwartej, tak? Czyli ja mam takie wyrażenie dwa do czwartej jeszcze spotęgować, na przykład do potęgi trzeciej. I taki zapis oznacza te słowa potęgowanie potęgi. Czyli zobaczcie, mamy jedną podstawę, a dwa malutkie wykładniki napisane jeden obok drugiego. Tu musi być nawias, żeby rozgraniczać, co jest co, bo jeżeli by tego nawiasu nie było, to ten zapis by oznaczał coś innego. I w kolejnym zadaniu z takim czymś być może się spotkacie, tak? No ale takie coś to my wiemy, jak rozpisać, bo przecież my wiemy, co oznacza symbol do potęgi trzeciej, że należy to, co tu widzę, trzykrotnie klepnąć. dwa do czwartej razy dwa do czwartej razy dwa do czwartej, tak? Czyli ja mogę sobie to zapisać w ten sposób. A doskonale wiecie, że to już jest twierdzenie, które żeśmy poznali, że jak mamy mnożenie, są te same podstawy na dole, to wykładniki się dodaje, czyli cztery dodać cztery dodać cztery jest dwanaście. I w ten sposób żeśmy się dowiedzieli, że takie wyrażenie dwa do czwartej i do trzeciej to jest dwa do cztery razy trzy, bo tu miało wyjść dwanaście. cztery dodać cztery dodać cztery, no to jest inaczej trzy razy cztery, tak? Czyli zobaczcie, dowiedzieliśmy się, jak pozbyć się tego niezręcznego zapisu, takiego, gdzie nie wiedzielibyście, jak sobie z tym poradzić, tak? Dowiedzieliśmy się, że te wykładniki się po prostu mnoży. Czyli zobaczcie, w poprzednich twierdzeniach się wykładniki dodawało, ale myśmy mieli wtedy kilka podstaw napisanych, mieliśmy taką sytuację. Jedna podstawa, druga podstawa, trzecia podstawa i pomiędzy razy. Wtedy żeśmy wykładniki dodawali. Tu nie mamy takiej sytuacji. Tu mamy jedną podstawę, kilka wykładników, które jeden za drugim stoją i wtedy te wykładniki właśnie się mnoży. Pierwsze zadanie, jakie macie, bo robimy zadania z waszego podręcznika. Pierwsze zadanie, aha, jeszcze zobaczcie, w takim razie możemy to zapisać oczywiście symbolicznie i proszę, aby w zeszycie waszym pojawił się najpierw właśnie na tej dwójkach ten przykład, a potem ten zapis symboliczny, że a do m tej do n tej to jest a do m razy m. I teraz przystępujemy do zadań. Robimy zadania z podręcznika ze strony dwieście dwudziestej dziewiątej. Strona dwieście dwudziesta dziewiąta. Te zadania będziemy robić. I zaczynamy, słuchajcie, od zadania pierwszego. To jest takie zadanie na rozgrzewkę. Zrobimy sobie pierwszy wiersz z tego zadania. Czyli tutaj mamy siedem do ósmej i do dziewiątej, ile to jest. Potem jest minus trzy czwarte, zobaczcie, ze względu na to, że to jest ułamek, jeszcze w dodatku minusowy, musi on sam być w nawiasie. Potem mamy dopiero wykładnik, potem jest drugi nawias i dopiero jest ten drugi wykładnik, tak? Zrobimy sobie najpierw te dwa przykłady. No to zobaczcie, zgodnie z tym, co żeśmy teraz powiedzieli, no po prostu wykładniki się mnoży, czyli to jest po prostu siedem do osiem razy dziewięć, czyli do siedemdziesiąt dwa. A tu co jest podstawą? Minus trzy czwarte, czyli piszę, że to jest minus trzy czwarte do sześć razy osiem, czyli do czterdzieści osiem. No i pytanie, czy ja to mogę inaczej jeszcze zapisać? Mogę, ponieważ wiem, że jeżeli mam parzysty wykładnik, to wynik tego będzie dodatni, czyli ja mogę napisać, że to jest trzy czwarte do czterdziestej ósmej, ale zobaczcie, że musi zostać nawias, bo ułamki muszą być pisane w nawiasie, jeżeli ten wykładnik ma dotyczyć i licznika, i mianownika. Jeżeli nie będziecie pisać nawiasu, to znaczy, że czterdzieści osiem tylko dotyczy licznika. No i tak, takie błędy żeście robili właśnie na kartkówce. Zrobię jeszcze podpunkt E. Zobaczcie, tutaj podpunkt E to jest jeszcze większa kolubryna, bo to jest tak cztery do szóstej, potem jest do ósmej i potem jest jeszcze do trzeciej. Ale tak naprawdę ile oni sobie tych wykładników tu napiszą, nie ma znaczenia. Zasada jest ta sama, mnożymy to, czyli to będzie cztery do sześć razy osiem razy trzy, czyli to jest cztery do czterdzieści osiem razy trzy, czterdzieści osiem razy trzy, czterdzieści osiem, czterdzieści razy trzy, sto dwadzieścia i dwadzieścia cztery, czyli sto czterdzieści cztery, czyli mam aż taki duży wynik. I ostatni z tego wiersza przykład to jest na literkach, ale to nie ma żadnego znaczenia dla nas, czy my tu mamy na literkach, czy nie na literkach, zasada jest ta sama. Jeżeli widzę, że mam jedną podstawę i tutaj w ten sposób ułożone wykładniki, to należy je ze sobą pomnożyć. pięć razy piętnaście jest siedemdziesiąt pięć. Proszę, abyście drugi wiersz, czyli B, D, F i H, policzyli teraz samodzielnie. Możecie zatrzymać filmik. Ja teraz gumuję tablicę i zaraz robimy kolejne zadanie. Kolejnym zadaniem, które się zajmiemy, to słuchajcie, przeskoczę do zadania czwartego. Tak? Już możecie patrzeć, co jest w zadaniu czwartym. Polecenie w zadaniu czwartym jest zapisz w postaci potęgi o podstawie mniejszej niż dziesięć. A słuchajcie, na przykład przykład jest taki. szesnaście Jest szesnaście do czwartej, tak? I mamy napisać to w postaci potęgi o podstawie mniejszej niż dziesięć. I słuchajcie, tutaj już się trzeba wykazywać sprytem i tu się przydają te nasze worki, o których ja już Wam wspominałam i tu Wam przypomnę, przygotowałam sobie, że zobaczcie, mam taki worek dwójek. Co to oznacza? Że wszystkie liczby, które są w tym worku, mogę zapisać w postaci potęgi liczby dwa. cztery to jest dwa do drugiej, trzydzieści dwa to jest dwa do piątej na przykład, a pięćset dwanaście to jest dwa do dziewiątej. I tak przygotowałam tutaj parę tych worków. Zobaczcie, tutaj jest worek, której szefem jest trójka, tak? Czyli mamy trzy do drugiej, do trzeciej, do czwartej, wypisane do piątej i do szóstej. Mam jeszcze taki worek czwórek przygotowany, jeżeli będzie potrzeba, i mam taki worek piątek. No i w tym momencie, jeżeli ja mam liczbę szesnaście do czwartej, to ja na razie ten worek trójek usunę, bo on z szesnastką nie ma nic wspólnego, ale zobaczcie, ja mogę zastosować te dwa worki. Czyli mogę albo zastosować worek dwójek, bo w tym worku szesnastka się znajduje i w worku z czwórkami też się szesnastka znajduje. A to oznacza, że ja mogę albo skorzystać z tej podpowiedzi i sobie uświadomić, że przecież szesnaście to jest nic innego jak dwa do czwartej, albo skorzystać z tego worka i nic innego jak zastosować, że szesnaście to jest cztery do drugiej, tak? I teraz ja mogę, jeżeli będę na tym się sugerować, tym workiem, to ja, zobaczcie, zamiast szesnaście, ja tą szesnastkę wymieniam sobie na zapis dwa do czwartej, bo szesnaście, tu mówię, to jest to samo, równa się oznacza to samo, co dwa do czwartej. Ale ja wtedy te dwa do czwartej muszę napisać w nawiasie. To jest ta moja szesnastka. Szesnastkę wymieniam na dwa do czwartej, no a za szesnastką dopiero było do czwartej. I dowiaduję się w tym momencie, teraz zobaczcie, to jest to twierdzenie, które teraz mam, mam jedną podstawę i tutaj malutkie wykładniki, że co się z tym robi? No oczywiście mnoży. cztery razy cztery jest szesnaście, czyli się dowiedziałam, że szesnaście do czwartej to jest inaczej dwa do szesnastej. Ale ponieważ czwórka też jest mniejsza niż dziesiątka, więc ktoś z Was mógłby wpaść na ten pomysł, tak? No i wtedy zamiast zapisu szesnaście do czwartej mógł sobie zamiast szesnastki napisać cztery do drugiej do czwartej, no i uzyskałby wtedy zapis, że to jest cztery do ósmej. Oba te przykłady są oczywiście dobre. Zrobię jeszcze podpunkt B z zadania czwartego, to jest dwadzieścia pięć do drugiej.
Jeżeli ja mam teraz dwadzieścia pięć do drugiej, no to z liczbą dwadzieścia pięć te worki nie mają nic wspólnego. Mam nadzieję, że już wpadliście na pomysł, co jest szefem takiego worka, w którym jest liczba dwadzieścia pięć. Oczywiście szefem jest piątka i też mam przygotowany ten worek. Zobaczcie, liczby, które mają bezpośredni związek z piątką w działaniach na potęgach, to jest oczywiście liczba dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia pięć i sześćset dwadzieścia pięć. I niestety tu musimy się tego uczyć i musimy zapamiętywać te liczby, żeby wam, no po prostu to jest, to jest taki dział dla sprytnych ludzi, tak? Sprytne osoby sobie świetnie z, z potęgami radzą. No i tutaj mamy przykład, ile to jest dwadzieścia pięć do drugiej. No to zobaczcie, patrząc na ten worek, widzę, że dwadzieścia pięć potrafię zapisać za pomocą piątki. To jest pięć do drugiej przecież, czyli zamiast dwadzieścia pięć piszę pięć do drugiej. To jest napisane dwadzieścia pięć, no ale oczywiście jeszcze jest do drugiej. Tak, mogę to napisać, że to jest dwadzieścia pięć i to jest to samo. To jest dwadzieścia pięć, tak? No a do drugiej jest przepisane. No i teraz mogę zastosować twierdzenie potęga potęgi, czyli końcowy wynik jest pięć do czwartej. Spełniłam polecenie, zapisałam za pomocą podstawy mniejszej niż dziesięć. Potem tu jest liczba trzydzieści dwa, no to szukamy, w którym worku znajduje się liczba trzydzieści dwa, w worku dwójek. Potem jest liczba dwadzieścia siedem, to mamy worek trójek, dwadzieścia siedem to jest trzy do trzeciej. No i potem jest liczba sto dwadzieścia pięć, no więc znów wracamy do worka piątek. Proszę pozostałe zadania z zadania czwartego zrobić. A teraz wrócimy do zadania trzeciego, bo ja uważam, że te zadania powinny być troszkę w takiej kolejności, żebyście zobaczyli, że tak można robić. No a teraz zobaczyli sytuację, kiedy po prostu będziemy już to w praktyce tak naprawdę wykorzystywać. Bo tutaj mamy konkretne polecenie. Mamy takie zagadki w zadaniu trzecim. W zadaniu trzecim mamy taką zagadkę. Odgadnij, co się kryje pod literką A. Tak? Wiem, że są to zadania, które sprawiają niektórym osobom problemy. No ale może się uda, że zrozumiecie wszyscy. I teraz zobaczcie. Żeby mieć pewność, co się kryje pod literką A, a A jest u góry, ta nasza zagadka, to musimy postarać się, żeby na dole podstawy były jednakowe. No i teraz zasada jest zawsze. Sprowadzam do mniejszej podstawy. Możecie sobie to zapisać. Sprowadzam do mniejszej podstawy. Oczywiście, bo wtedy mogę się powołać na worek dwójek, tak? A pamiętajcie, na szefa zawsze wymieniamy, tak? Czwórka znajduje się w worku dwójek, czyli zamiast cztery mogę napisać przecież dwa do drugiej, czwórkę wymieniam na dwa do drugiej, tak? Potem tu mam u góry osiem, więc muszę dać nawias, bo to jest moje na razie cztery i przepisuję osiem. To jest to, to jest to. Tak? A tutaj nic nie ruszam, no bo tu mam tą zagadkę. No i teraz zobaczcie, że mam ten zapis potęga potęgi, więc wiem, że to mogę ze sobą wymnożyć. No i zagadka tak naprawdę jest rozwiązana, bo jeżeli mi mówią, że dwa do szesnastej to jest to samo co dwa do której, no to no do szesnastej przecież napisali mi, że to ma być szesnaście. Czyli mogę pod spodem sobie napisać, że pod A jest ukryta szesnastka. Jeszcze jeden taki podpunkt zrobimy. Yy, może zrobię podpunkt C. dziewięć do dziewiątej równa się trzy do C. No to muszę teraz to zmienić i napisać dziewięć do dziewiątej równa się trzy do C. Tak? No i teraz już kombinujcie. Zobaczcie, że teraz się powołuję na worek trójek. Chcę wszystko doprowadzić do trójki. Przypominam, sprowadzamy do mniejszej podstawy, do mniejszej liczby. Wtedy będzie Wam łatwiej, tak? Jak będziecie w szkole średniej, to będziecie też potrafić sprowadzić do tej większej liczby, ale zawsze łatwiej sprowadzić do mniejszej liczby. Tak? My zawsze sprowadzać będziemy do mniejszej liczby. No i teraz widzimy, że faktycznie, że dziewięć yy, mogę zapisać jako trzy do potęgi drugiej. Tak? To jest moje dziewięć, więc na razie napisałam tylko to. Muszę teraz dopisać do dziewiątej, no a tutaj przepisać trzy do C. No i znów mamy już znaną naszą sprawę, wiemy, że to się wymnoży, czyli mam trzy do osiemnastej równa się trzy do C, czyli dowiedziałam się, że pod C jest ukryta osiemnastka. A teraz pokażę Wam przykład E, bo przykład E wygląda troszkę inaczej.
Jeżeli chodzi o przykład E, to zobaczcie, że tu jest troszkę zmieniona sytuacja, mianowicie w innym miejscu jest ta niewiadoma, bo mamy tak, siedem do szóstej to się równa E do trzeciej. No i teraz zobaczcie, sytuacja jest taka, że teraz na dole podstawa jest dla mnie niewiadomą. Ale tak naprawdę zasada jest dokładnie ta sama. To znaczy, jeżeli ja chcę odkryć teraz dół, to muszę teraz wszystko zrobić, żeby u góry, u góry mieć to samo. No i żeby sobie uświadomić, jak to można zrobić, to ja y, wrócę do moich kartek początkowych i chcę Wam pokazać coś takiego. Że zobaczcie, że tak naprawdę, na razie na chwileczkę to zostawię, zobaczcie, mieliśmy coś takiego, że dwa do czwartej i do trzeciej to się równa dwa do cztery razy trzy, tak? Ale mało tego, przecież mnożenie jest przemienne, to ja sobie mogę powiedzieć, że tak naprawdę czy mam cztery razy trzy, to mam trzy razy cztery, to jest to samo. I ja mogę to samo napisać jako dwa do trzeciej do czwartej. Czyli to jest bardzo ciekawa sprawa, którą warto zapamiętać, że ja tu mam pole manewru, ja mogę sobie kombinować, tak? Czy ja chcę mieć u góry trójkę, a czwórkę napiszę tu w nawiasie, a może bardziej mi będzie pasować mieć u góry czwórkę, a trójkę mieć w nawiasie. I teraz patrząc na to, co się tu dzieje, pokażę Wam, że właśnie dokładnie o takie kombinowanie chodzi w tym przykładzie. Bo ja chcę mieć, jak tu mi napisali, tu nie mam pola manewru, tu mam trzy. Ja chcę mieć tu trójkę, to ja tu też chcę mieć trójkę. No i jaki związek ma szóstka z trójką? No to, że sześć to jest dwa razy trzy. Albo trzy razy dwa. I teraz ja muszę podjąć decyzję, czy ja piszę siedem do drugiej i do trzeciej, czy siedem do trzeciej i do drugiej. Ale ponieważ ja chcę mieć trzy u góry, to ja wybieram opcję trzy na zewnątrz, tak? Czyli zobaczcie, ja tą szóstkę rozpisuję sobie jako siedem do właśnie dwa razy trzy, czyli jako siedem do drugiej i do trzeciej. I to jest bardzo ważny moment tego zadania, że ja mam prawo właśnie szóstkę zapisać jako iloczyn, a potem przejść na tą potęgę potęgi, czyli zastosowujemy teraz taki y, dziwny, rzadziej spotykany sposób to twierdzenie, czyli iloczyn, właśnie taki, no, dużą liczbę rozmieniam na drobne i zapisuję w postaci takiego iloczynu, tak? I potem już mam potęgę potęgi. No i teraz zobaczcie, jeżeli ja to mam e do trzeciej, to teraz zostawiam sobie to, co mi się powtarza, czyli to jest to trzy, A reszta to jest to E. Czyli co to jest E? To jest to całe, tak? A ponieważ siedem do drugiej to jest oczywiście czterdzieści dziewięć, czyli zobacz, ja mogę napisać, że to jest czterdzieści dziewięć do trzeciej równa się E do trzeciej, tak? I w tym momencie mogę stwierdzić, że pod E jest ukryte czterdzieści dziewięć. Dowiedziałam się, co się kryje pod E. Musicie sobie to przeanalizować na spokojnie. Proszę ten fragment sobie ze dwa razy obejrzeć, bo to trzeba sobie w głowie poukładać, na pewno, tak? Ja zrobię przykład jeszcze G, żeby tą pierwszą linijkę znów zrobić, a drugą linijkę spróbujecie zrobić samodzielnie. Czyli teraz mamy jeszcze przykład dwa do dwudziestej, G do dziesiątej. dwa do dwudziestej, dwa do dwudziestej, no nic mi nie chce tu pisać, musi być mokro. dwa do dwudziestej, wściekło się. dwa do dwudziestej to się równa G do, do dziesiątej, tak o. No i teraz zobaczcie, w takim razie znów, ponieważ na dole jest zagadka, to ja się skupiam na górze. Ja chcę mieć u góry to samo. I tym razem zawsze skupiamy się na tej większej liczbie, bo tą większą liczbę mogę zapisać w postaci iloczynu mniejszych. No myślę, że już macie pomysł, że przecież dwadzieścia to jest dwa razy dziesięć, tak? A potęga potęgi pokazuje mi, jak z takiego iloczynu mogę właśnie przejść na potęgę potęgi, to twierdzenie, czyli mogę to zapisać jako dwa do drugiej i do dziesiątej. Zobaczcie, że jakbyśmy stosowali twierdzenie, byśmy robili dwa razy dziesięć, czyli byśmy napisali, że to jest dwa do dwudziestej. No a tu jest G do dziesiątej. No już widzicie, że dziesiątka, znów użyję koloru, żebyście widzieli, dziesiątka zostaje, tak? A reszta to jest to G. dwa do drugiej, czyli to jest tak naprawdę cztery, tu jest G, dziesięć oczywiście jeszcze przepisuję do dziesiątej, do dziesiątej. No i już wszyscy widzą, można to było już szybciej napisać, że pod czwórką jest ukryta, <clears throat> że pod G, G to jest cztery, tak. I teraz, słuchajcie, przejdziemy jeszcze do zadania siódmego.
Jeżeli chodzi o zadanie siódme, to treść tego zadania jest porównaj, czyli wstaw znak. Mamy dwie liczby i mamy porównywać, tak? Tak, i to jest też ważny przykład ze względu na to, że musimy sobie przypomnieć pewien fakt, który ja już Wam podawałam na jednej lekcji do zapamiętania, że w potęgach, jak porównujemy potęgi, to też trzeba z tym uważać. Tak naprawdę w potęgach musimy być na każdym kroku bardzo uważni, bo czy, czyha na nas wiele różnych niespodzianek i nawet na kartkówce też żeście się przekonali, że żeście na niektóre niespodzianki się nabrali. I tutaj też musimy być cały czas czujni. Otóż <clears throat> pamiętajcie, że jeżeli ja ułamki potęguję, czyli na przykład jedną drugą podnoszę do potęgi, to im większa potęga, tym liczba się pomniejsza. Bo ja mam jedna druga, potem jedna czwarta, czyli mniej, potem jedna ósma, jeszcze mniej, jedna szesnasta, jeszcze mniej, mam coraz mniej. Czyli jeżeli ja ułamki potęguję, to muszę pamiętać, że im większy wykładnik, tym ułamek się pomniejsza, jest mniejszy. Natomiast oczywiście, jeżeli w podstawie jest liczba powyżej jedynki, tak, półtora, dwa, trzy i tak dalej, ale może być jeden przecinek dwa na przykład, bo to już jest powyżej jedynki, to wtedy oczywiście im większy wykładnik, tym cała potęga jest większa. No i tutaj troszeczkę to się trenuje, tak? Czyli w zadaniu siódmym mamy podpunkt A, no to to jest sytuacja łatwa, pięć do drugiej do trzeciej, czy pięć do trzeciej do drugiej. No tu myślę, że nikt by się nie nabrał, bo wszyscy widzą, że przecież to jest potęga potęgi, dwa razy trzy jest sześć, trzy razy dwa jest sześć, więc oczywiście to jest to samo. Ale teraz mamy dalej, zobaczcie. O, tu jest ta sytuacja, którą Wam powiedziałam znów, że ma znaczenie, czy tu jest nawias. Bardzo ważna rzecz. Tak. Bo twierdzenie, którego myśmy się do tej pory uczyli, to jest taka sytuacja. Ten nawias musicie widzieć. I wtedy mam potęgę potęgi, czyli to jest po prostu cztery razy dwa, czyli ta strona to jest osiem po prostu do ósmej. Natomiast tu jest zupełnie coś innego, bo tutaj na to spojrzeć należy tak, że ja cztery podnoszę do potęgi drugiej, czyli tu mam takie malutkie potęgowanie, a cztery do drugiej to jest szesnaście, czyli tu się okazuje, że ja mam osiem do szesnastej, czyli oczywiście wygrywa ta strona. Jeżeli nie ma nawiasu, to to nie jest taka dwójka jak tutaj. To jest dwójka, która każe nam spotęgować tą podstawę, czyli tą czwórkę.
Bo zgodnie z kolejnością wykonywania działań wtedy tak od zewnątrz się potęguje. Więc tutaj już byłaby pierwsza pułapka. Tak, teraz pokażę Wam przykład C, bo przy, przykład C właśnie, w przykładzie C pojawia się ten ułamek, czyli mamy sytuację taką, zobaczcie, jedna druga do czwartej i jeszcze do piątej. A z drugiej strony mamy jedna druga do trzeciej i jeszcze do szóstej, tak? No i teraz oczywiście ja muszę sobie to policzyć, czyli ja sobie wyliczam, że to jest jedna druga do dwudziestej. Też Wam pokazuję, ułamki muszą być w nawiasach. Tutaj mam jedna druga do osiemnastej, tak? No i teraz zobaczcie, to jest to, co Wam przed chwilą mówiłam, że z ułamkami trzeba bardzo uważać, tak? Oni lubią nas nabierać, często uczniowie się właśnie nabierają, że tylko patrzą na wykładnik, a nie analizują, z czym mają do czynienia. Jeżeli ja teraz mam jedną drugą potęgować, to oczywiście wygrywa ta strona, tak? Bo ja tu jakbym rozpisała, to bym miała jedna druga razy jedna druga razy jedna druga i tak dalej osiemnaście razy. A tu bym miała jedna druga razy jedna druga razy jedna druga i tak dalej, aż dwadzieścia razy. Tak? A każde razy jedna druga oznacza policz połowę. Tak? Połowę możemy zapisać dzielone przez dwa albo razy jedna druga. Czyli każde razy druga to jest na pół, na pół, na pół, na pół, na pół. No to oczywiście, jak się szybciej zatrzymam z tym połowieniem, no to zostanie mi więcej. Bo jeżeli ja w tym momencie jeszcze zrobię na pół i jeszcze razy na pół i dojdę dopiero tu, no to mam dużo mniejsze kawałki. Miejcie tego świadomość. Tak? I jeszcze jeden przykład zrobię. Przykład E zrobię. Przykład E też wymaga od nas pewnego sprytu. Mianowicie zobaczcie, co nam chcieli zrobić. W przykładzie E napisali z jednej strony zero przecinek pięć do szóstej, a z drugiej strony zero przecinek dwadzieścia pięć do czwartej. Tak? I to jest przykład taki, gdzie trzeba się zastanowić. Z ułamkami dziesiętnymi zawsze się zastanówcie, czy może warto przejść na ułamki zwykłe, tak? A może warto zostać na dziesiętnych. No akurat tu jest taki przykład, że co zrobię, to i tak będzie dobrze, tak? Ale chyba nie warto tu przechodzić na ułamki zwykłe, jeżeli ja tu wiszę pięć dziesiątych, widzę piątkę, a tu widzę dwadzieścia pięć. Bo mi się to od razu kojarzy z workiem na piątki, czyli ja wiem, że przecież ja zero przecinek dwadzieścia pięć mogę napisać jako zero przecinek pięć do drugiej. Przypominam, to jest też zadanie jakby z kartkówki. Potęguję, czyli pięć razy pięć jest dwadzieścia pięć i muszą być dwie cyfry po przecinku, bo tu jest jedna, Razy dwa będą dwie cyfry po przecinku, czyli zgadza się, wychodzi to. Czyli mam, że z tej strony mam zero przecinek pięć do szóstej, a z tej strony to na razie napisałam to i tu jest do czwartej. I co uzyskuję? Że tu mam zero przecinek pięć do szóstej, a tu mam zero przecinek pięć do ósmej. I znów myślę, hola hola, mam ułamki. A jak mam ułamki, to nie chcę tego podziału, czyli wygrywa mniejszy wykładnik. Wygrywa mniejszy wykładnik. Z wykrzyknikiem sobie zrobić te przy-, przykłady z ułamkami, żeby w głowie wam zostało. I na tym kończymy tą lekcję. Chciałabym, żeby te zadania, które mieliśmy zrobione, czyli pierwsze żeśmy zrobili na lekcji, trzecie, czwarte i zadanie siódme. Siódme jest na stronie dwieście trzydziestej. Prosiłabym, żebyście zrobili pozostałe przykłady.